Siemaneczko, z tej strony Kacper90, jest ze mną jakiś Kamil tutaj właśnie stoi, a naprawdę to jest ze mną Janek Franek.
Jej, siemano.
I gramy sobie na The Wall Hulsach. I pewnie będzie cięcie, bo nie wbiją. Ja gram. A kto ma CS 1.6? No, kto ma?
Nikt.
A ja mam
Nikt. Ty jesteś jedyny.
Global Elite.
Co?
I CSGO na komórkę.
Admin Mac odbanował gracza Martunia 527. What? Ej, my mamy już chyba pełną drużynę. Nie?
Aj! Kurde! I am.
Co? Co ty piszesz? Ej, a zrobiłeś zdjęcie?
VIP jest z nami! Super VIP! Koles.
Tak?
No. Ej, mamy ogarów PvP.
Wiem.
Ej, jeszcze jedna osoba i się zacznie.
Ej, Kacper!
Co?
A ty zrobiłeś zdjęcie?
Nie.
Nie?
No. Ej, wygramy to. Raz, dwa.
No zrobiłeś to cięcie, czy nie?
Nie, przegramy to, bo jest nas najmniej. Znaczy najmniej, drudzy najmniej. Gramy ludzie niebiescy góra, ha, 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 wygrajmy. Ta, niebiescy góra, jak jest dwóch.
No.
A nas jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
6 to jest maksymalna.
Ale ty nikogo nie wybrałeś.
No to zobaczymy. Zobaczysz, zaraz będę czerwony.
Kit wybij. Ja już miałem wybrany kit górnik.
Ja też. No i któreś jestem?
No, o, jesteś Jasiek.
No to...
Drewno, drewno.
Wiem, drewno przede wszystkim.
A ma taki
O, dzięki, zabrałem komuś.
Nie no, ktoś mi zabrał.
A to chyba ja, przepraszam, mam dwa.
Nie, bo ja ciebie nawet nie widzę. O, tutaj jesteś. Ej, dawaj, zabrałeś mi.
Nie.
Zabrałeś, kolejny, dwa mi zabrałeś.
Jedno.
Dwa.
No poczekaj, zaraz zabiorę gościowi i ci dam. No żartuję.
Spoko, ale ej, robimy razem bardzo.
Szybko! Do domu, do dołu. Ale nie wpadaj na mnie. Jeżeli wpadniesz, to jesteś taka lama.
Czekaj, ja tu zrobię.
O, wydrobiło mi złoto.
A mi żelazo.
I got Fox.
Dwa żelaza.
Ej. Ha, kolejne żelazo, kolejne.
Trzy. Złoto. No siema, Kacper.
No, do widzenia, Kacper.
Ej, będziemy tak sobie
Ej, trafiłem na żelazo, oddawaj.
Nie mam.
Masz.
Jesteś taki wolny, że nie
Już! Koniec. Stop!
spadaj.
Stop!
Jest skrzynia!
Stop, Jasiek, tyle, nie kop więcej.
Człowieku, znalazłem skrzynię.
No i co, wow.
Będę tak kopał, znajdę 1000 skrzyń. Ej, mam śnieżki.
No weź tak nie kop, kurde. Nie, ja się tu zatrzymuję.
Dobra, to idę do ciebie. <laughs> Jej, można się podsadzić. Ale ty to nagrywasz, prawda?
No nie, oczywiście, że nie nagrywam, a co? Masz jakiś problem?
Następna skrzynka. I następna. Człowieku, ja tu kokrzę. Wow, ile rzeczy.
Tak.
3 skrzynki.
Że ci wydropił skrzynka, to nie znaczy, że koksisz.
No. Ojeju, nie mogę nawet twojego tego.
Bo jesteś słaby. <laughs>
No, ty nie możesz mojego, i co?
XD.
Ja sobie robię piecyki.
Ty nie możesz mojego. Jak to gejowsko zabrzmiało.
Robię piecyki. Dobra, jeszcze na jeden.
Oddawaj po pierwsze żelazo.
A?
Ej, oddawaj złoto, wydropiło mi.
Nie mam!
O nie, na nagraniu to będzie nagrane, masz mi oddać złoto, dawaj.
Dobra, masz. Masz.
Kurde, zabrałeś!
No, nie umiesz łapać.
Nie, bo ja mam lagi. Odsuń się! No znowu zabrałeś!
<laughs> Tam, lec.
Dziękuję. Ale ten piec mogę otworzyć.
No, odsuń się.
Ej, ja se kupię enchantik, co ty na to? Kupujemy enchantik?
Ja nie mam forsy.
A ja mam kasę. Ja mam hajs z YouTube'a.
Wątpię.
Tobie to by nawet suba nie dali.
Ale gówno. Przytopiło mi się żelazo? Tak.
No, słuchaj, mi się w każdym żelazo, a jeszcze muszę... Dobra, teraz tu będzie już jedno. 7 sztabek, 8.
O, żelazo mi wydropi.
Jej, mam już napierśnik.
Kolejne żelazo.
No brawo, ja mam już...
Kolejne żelazo. What?
No.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dzięki. No, 3 żelaza.
Ja robię sobie miecz. Nie wiem.
Ale też mogę sobie zrobić miecz.
No, straszne, ja mam już klatę.
Ha, ja mam ironowy.
No nie, miecz mi zniknął. A nie, dobra, jest.
What?
Patrz, Kacper, no patrz, patrz. Jaki kilo się zrobił.
Nie jaraj się.
Co kilo zrobiłeś?
Ha, ja sobie miecz zrobiłem.
No ja też. Widzisz, co mam w ręku?
Pozdrawiamy na forum naszej klasy, tak, tak.
Tak, już przeczytałem.
Tak, subskrybujcie, lajkujcie. Cała... O kurde, ktoś mnie bije.
Już?
Pozdrawiamy klasę. O, skrzynka, fajnie.
Da.
Juhu!
Skrzynka.
No mam TNT, mogę wysadzić, jeśli chcesz.
Chyba. Ojeju, ja mam 3 klienty, straszne.
O fuck, przycisnąłem F9 i nie nagrywa mi się.
Co?
No, musimy od nowa.
To na następnej. Mi się nie chce.
Żartuję, nagrywa mi się.
Mam 2 sztabki złota. Chcesz?
Ale lagnie. What? Otworzyłem krat.
No ja miałam lega, że mi się żelazo odnowiło.
Fajnie. A ja mam ciągle lagi. Dajcie żelazo. Ja ci dam żelazo.
Nawet zbroi nie ma.
Tylko po moim trupie. O, złoto.
Kacper, zbroję rób.
No robię, robię jak mogę, tylko że nie ma żelaza.
Nawet nie masz napierśnika, już mam napierśnik, budki, mieczy.
No i co, ja tu będę siedział? A ja mam hełm. A ty helmetu nie masz.
Nie, moje, moje.
Co? Co?
Złoto.
Złoto ja wydropiłem.
Ja.
Gratulacje, trafiłeś złoto. Mam nawet potwierdzone po nagraniu.
Nie, mi trafiłeś na złoto. Daj mi. Moje.
No to patrz, gratulacje, trafiłeś na złoto.
No to
Nie, mam dowód na nagraniu.
na nagraniu jest, nawet to się nie nagrywa.
Nagrywa się.
Tak.
No tak.
2,
Zobaczysz.
Where is my żelazo? Nie ma.
A ja mam 15 czerwonych pochodni.
Czerwonych.
No, mogę podpalić TNT.
15 czerwonych. Jeszcze 2 minuty.
Ha? Nie, 3. Nie umiesz liczyć.
2,5. 2:46 sekund.
Mi tylko spodenek brakuje.
A mi tylko, wiesz co brakuje? Mi brakuje ciebie, ciebie.
Całego. No patrz, jaki ja tu wykokszony już.
Ta wykokszony. Chyba sproprzony. <laughs> Mam nowe zdjęcie na Skype'ie, taki problem. Trollface.
Ja sobie już przepalam, bo nie wiem.
Głupi ma zawsze szczęście.
No. Dlatego ty zawsze zostajesz ostatni zabity.
<laughs> Tak, jestem koksem, jestem koksem. <laughs> A jak masz się klepać, to pierwszy.
Nie no, nic mi nie dropi.
A mi dropi.
Mi węgiel.
Dropi jak... O, skrzynka. Uuu, swager.
O złoto. O żelazo, no proszę. Obok twojej skrzynki był bardzo...
4, dobra, jeszcze potrzebuję 11 żelaza.
No ciekawe.
W sumie to...
Jaki...
Nie wiem ile. Złoto, złoto, złoto. Żelazo.
Jest skrzynka, patrz pana to.
Złoto. No, panato, panato.
O, ile tu tego było.
Potato.
Jeszcze jedno złoto
Kurdy.
Jedno złoto mi dasz przepalone. Jest! Dobra, złoto, już nic, już nic. Już mi niepotrzebne jest.
O kurdi, laki, laki, lagi, lagi. Laki, laki, laki. 38 sekund.
A my jesteśmy w redach?
Tak.
Kurczę, nie mam spodni. Ja se robię złoto.
Ej, wygramy, to mamy liczną przewagę.
Patrz, Kacper.
Co?
No, nie, gościu, ja nie mam w ogóle żelaza.
Żul. Ja mam.
To dasz
Znaczy nie mam, bo przepalam.
dwa mi. O, jedno mi potrzebne.
Jedno, wydrop mi. Wydrop.
O kurde.
Jest! Wydropiłem.
No to teraz przegraliśmy.
Dlaczego?
Zasłoń dziurkę XD.
Dobra, szybko! Moje żelazo, moje żelazo.
A potrzebuję 3 żelaza, masz?
Nie, mam 7 i muszę sobie zrobić spodnie.
Mogę.
O, już przerobione. W końcu. Cały set.
Potrzebuję dwa żelaza, szybko. O, lak, czuję.
To ja tu trochę zamuruję. Ja tu zamurowałem.
Ale bo, ale bo.
Kacper, idziemy na klepę. Masz złote. Zawsze coś ci wezmę.
Nie chcę!
No, chcesz być goły.
I wesoły.
Lepiej już mieć złote fedorki niż być goły.
Ale ja potrzebuję 2 żelazów.
No to kopię sobie. Mam na wykończenie kilo. Uwaga! Z żelazo mi dropło.
Dasz!
Jak założysz na chwilę złote spodnie.
Okej, dawaj.
Poczekaj. Tak, serio. Zrobię zdjęcie. Tak, no nie
Daj. Jeszcze jedno daj.
Nie mam.
A nie! Nie, jeszcze jedno potrzebuję. Dropaj nie złoto, tylko żelazo.
Ale jakby co, masz złote spodnie, przygotuj się lepiej. A masz miecz? Powiedz, że masz.
Mam miecz.
Po co sobie robiłeś kilo?
No, żeby bardziej dropało. Ale teraz jakoś nie dropi. Wait, what?
No wiem, mi się kilo skończył. Więc ci podrobił, ale mi się kilo skończył. Może mi się. I słuchaj, bo ktoś się do nas wbija.
No kurde, no! Ja widzę tam czerwonego.
To my jesteśmy. Poczekaj. Ja tu postawię.
Jest żelazo! Idioto!
<laughs> To był test sprawdzający.
Jezus, ma 4 serduszka!
A ja mam więcej.
Cięcie.
A zginąłeś! Mnie też zabili, bo tam się wbili jeszcze 5.
Dobra, witam was po cięciu. Sorry, że zrobiłem cięcie przypadkowo, ale zginąłem. Tak.
<laughs>
No, to by było na tyle. Trzymajcie się i nara. Pożegnaj się!
O!